Kolejny bardzo fajny przykład tego, jak bardzo ważna jest szczelność układu dolotowego silnika. Tu w tym przypadku mieliśmy problem z czwartym cylindrem. Była nowa cewka, nowa świeca, kompresja 14,7, więc zajebista. A i tak czwarty cylinder cały czas, że tak powiem, wypadał sobie. A gdzie był problem? Już pokazuję. Mamy to w każdym silniku praktycznie. Ta tulejka jest po prostu niedokręcona. I ona sobie latała. Gdy ten wąż na niej był, po prostu uciekało podciśnienie. Czyli jak zatkamy palcem, to nam wciąga palca. I przez to, że no po prostu była nieszczelność, no ciężko mi to wytłumaczyć tak na szybko. Czwarty cylinder głupiał. Korekcja była nawet na plus 15. W tej chwili ściągnąłem wąż i auto głupieje jeszcze bardziej. Ale za chwilę, jak wszystko poskręcamy, poskładamy, zobaczymy, co się dzieje.